Witam was, widzowie, przeserdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku no tylko medalion challenge. Możemy używać tylko medalionów. No i pod ostatnim odcinku z Fortnite'a widzę, że no powróciły tak naprawdę na mój kanał wyświetlenia, bo tamten film miał 150 wyświetleń. Może nie jest to rekord jeszcze, bo rekord oczywiście, rekordowy odcinek z Fortnite'a miał 1200 wyświetleń, dokładnie 1200 wyświetleń. Dużo, dosyć dużo jak na mój kanał. Dobra. Silnik na Dodge Demona. Dziękujemy kierowcy busa. Więc cieszę się, że tak nagle wróciły wyświetlenia. Więc też u mnie zmiany też są, więc polecam wam też obejrzeć stare filmy, bo minęło was bardzo i to bardzo dużo kozackich filmów, więc polecam sobie cofnąć się tam o 2 lub 3 miesiące. Kto nie oglądał, polecam, polecam, bardzo polecam, bo kozackie filmiki nagrywałem. Teraz oczywiście też nagrywam kozackie filmy. Kurde, to spodziewałem się, że tu nikogo nie będzie. No bo jednak tu ten medalion no, nie jest najlepszy. O fuck. Trochę mikrofon tu oddalem. Dobra. W ogóle dzisiaj też wleciał odcinek nowy z Skibidi Toilet. Miałem ogólnie nagrywać z niego reakcję. Ale niestety wam jej nie nagrałem. On jest tutaj, widzowie. Laura. Lecimy zabić bossa. Może być to ciężkie.
Templar.
Jezu, myślałem, że to chłop. Bo on się wspiął tak i już mówię, o, chyba chłop, ale to jednak nie chłop, to tylko kupsko. Dzień dobry. Dzień dobry.
Templar.
Jest dużo ona mi zadała strasznie. Ty myślałem, że to mnie trafiło.
Templar.
Gościu, uspokój się. Uspokój się.
Templar.
Dobra, widzowie, mam to. Oczywiście, dobra. Czekajcie, bo teraz się zastanowiłem się, jak... A, dobra. Możemy używać itemów tylko od bossów tych medalionowych, bo inaczej tego nie zrobimy, bo nie mamy jak ich zabijać. Więc możemy używać tylko tych lutów i przemieszczać. I teraz tak. To jest twoja broń nieustannie doładowuje ci amunicję. Dobra, czyli ten medalion jest trochę bez sensu, ale jak chodzi o drugi medalion, to będę mógł sprintować dopiero, gdy go zdobędę. I używać lutu mogę tylko właśnie tego. Czekajcie, muszę troszeczkę tutaj to pozmieniać na tym do nagrywania. Dobra. Żebyście widzieli mapę i lód, bo tamten bok to jest trochę niepotrzebny, ale dobra. Więc sprintować nie mogę. I lód mogę brać tylko z tych bossów, więc no tamtego bossa będziemy mieli katanę i maskę, więc no nie będziemy mieli pompy. No pompy nie będziemy mieli, bo to nie jest mityczny lód, ten, tylko mityczny lucik, ale powiem wam, że mogę, czekajcie, następny odcinek nagrywać właśnie mityczny challenge, więc możecie się spodziewać, że tylko mitykami będziemy grać. W następnym odcinku uciekamy, to jest dobry grać. O nie, za bardzo czym go pokonać. Oj! Dobra. Mamy tylko trzy życia. Trzy życia, trzy biegnę, więc zostały już nam dwa. Wow. Bratku, uspokój się. Mnie gonił?
Templar.
Nie, nie gonił mnie. Myślałem, że będzie mnie gonił. No, już widzowie, za niedługo będzie nowy sezon, za kilka dni. Ej, są jeszcze prezenty?
Templar.
Właśnie, nawet nie zauważyłem. A nie, jest dalej. Co? A, bo jest jeszcze event świąteczny. Zapomniałem. Jeszcze event świąteczny jest. No w tym roku, widzowie, miałem w ogóle na planach dużo więcej filmów świątecznych, ale no po pierwsze nie grałem dużo, a po drugie wszystko, co mogłem tak naprawdę nagrać, to nagrałem. Bo no w tym sezonie strasznie słaby loot pool był, więc też i challenge były bardzo słabe. Znaczy, no słabe one ogólnie były. Wow. Jakiś chłopczyk jest. Oj, myślałem, że crasha dostanę. Dobrze, udało nam się. Tutaj nie mogę sprintować i jednak w ostatnim odcinku to. Muszę, będę chciał nagrać filmik właśnie. Katany niestety nie mogę wziąć. Będę chciał nagrać odcinek właśnie z tym kałachem z rozdziału trzeciego. Ale to zobaczycie. A w sumie mogę wam powiedzieć, w sumie to teraz mogę wam powiedzieć, no, że wezmę jakiegoś tam skinka sobie z rozdziału trzeciego sezonu pierwszego, to wtedy jest właśnie. To wcześniej ogólnie był mój jeden z ulubieńszych sezonów, jaki grałem. Ale teraz tak szczerze mi się on trochę pogorszył, ale dalej mi się bardzo, bardzo go lubię. Bo to kozacki sezon, ale chyba ten aktualnie, który jest, chyba jest lepszy od tamtego. Ale nie wiem właśnie, widzowie. Właśnie nie wiem. Się zastanawiam, jak chodzi o topkę. Kiedyś wam sporządzę topeczkę, taki odcinek będzie z najlepszych sezonów. Tylko w tych, których grałem oczywiście. Czyli od rozdziału pierwszego sezonu siódmego. To będzie pierwszy sezon, jaki, nie, sezon szósty, nie siódmy. Szósty albo siódmy. Jeszcze muszę gdzieś posprawdzić, coś poszukać, może coś mam z, no, zobaczycie. Więc taki sporządzę wam filmik na pewno, niedługo. Ogólnie w tym roku będzie dużo, dużo zmian na moim kanale. Ty Lambo, ja chcę z nim się przejechać. Ja nie przejadę się nim już. Więc albo mam killa, albo mam Lambo. No i muszę wybrać chyba Kilosława. O, to też jest brat jakiś.
O, co jest? Jak on tak szybko się zbudował?
Templar.
To nie będzie łatwe. Wow.
Templar.
Jaki aim assist? Ja błagam, ja wam przysięgam, że jak ja mam assista, nie? O, co jest? Dobra, ta broń jest zbyt OP.
Templar.
No tam już go nie sięgam. Zbyt dużego tego nie wiem. Ja pamiętam kiedyś, jak byłem jeszcze bardzo słabym graczem. To było, widzowie, kilka sezonów temu.
Templar.
Top 10. Ajajaj. Dobra, widzowie, no widzimy się w następnym odcinku. No niestety udało nam się tylko jeden zdobyć. Więc tak naprawdę challenge'u nie zaliczyłem też. W sumie nie zaliczyłem challenge'u, bo nie zdobyliśmy wszystkich. O, i mamy złoto 2 w ogóle.
Templar.
Ja spróbuję platynę wbić w tym sezonie, ale w tym sezonie w ogóle rankedów nie gram. Teraz cały czas gram rankedy po prostu, bo na zwykłym są totalne boty. No i widzimy się w następnym odcinku już jutro. Narka.